Co to takie echo? Co? Jakie echo? Co to za echo? Czemu siedzę z kim? Nie? Nie? Jakie echo? <laughs> Nie wierzę, kurwa. Po 5 latach jest nowa chata, jest z przodu. Za 5 lat może znowu będzie jakaś mocna zmiana. Ale powiem wam, zawsze miałem wyjebane jaja na te live'y i tak dalej, już nic na mnie nie robiło wrażenia. Ale tutaj ta cała zmiana, ta chata, kamerka i tak dalej, już tak kurwa, tak mi serduszko inaczej bije. Także może trzeba takie giga zmiany robić, żeby coś czuć. Kim jestem, co zrobiłem z naszym Tubsonem? Tak o. Zomek został wyjebany do kosza. Tamtego Tubsona zabiłem, a ja po prostu udaję. Ale i tak nikt w to nie uwierzy, więc to jest wyrąbane. I tak będą widzowie, i tak będą live'a oglądać. Nikt w to nie uwierzy nawet, więc... <coughs> O kurwa! Zła wróżba, prawie już umarłem. Od coli, ja pierdolę. Kurwa, tu światła nie ma. To wygląda, jakbym w ogóle na siłownię chodził. <laughs> Tam lepiej to wyglądało z boku. <laughs> A czy na tej kamerce i w nowej chacie, czy mam sine ręce dalej? Czy nie? Dalej widać. Ja pierdolę. Uwaga, pomysł dajecie. Tu jest wiadomo, Zomek no musiał być, kurwa. Myślałem, czy by nie odpalać, darować sobie, ale bez przesady. To jest przesada, musi być. I tu jest puste miejsce. <coughs> Kurwa. Tu jest puste miejsce. Można tu dać jakąś ozdobę, jakąś szafkę. I tutaj o, całe to kurwa tutaj po prawo. Nic tu nie ma. Nic nie ma. Także można dać jakieś szafki. <coughs> Ja pierdzielę. Masakra. Może lepiej popić? No, także wszystko jest nowe. W ogóle, jakby ktoś wbił. Tak. Jest nowa chata. Komputer, kamera, wszystko jest to samo. No. Nie ma już tego pojebanego dziada, kurwa. Matko tego debila, chodź! Po mózgu chodź! <laughs> I co, kurwa? Teraz mogą mnie w dupę pocałować, kurwa. Jakie jaja! O kurwa! Opowiem wam coś. Jak ja się wyprowadzałem, To bo to był zapierdol w ogóle masakryczny. Ja spałem 3 godziny, bo jak tak było tam gorąco, kurwa, że jakoś, nie wiem, no tragedia. Spałem 3 godziny, a i tak całą chatę przeniosłem. Oczywiście nie sam, bo bym się prędzej zesrał. Pomagali mi rodzice, brat, tam jego znajomi i tak dalej. Taka organizacja była niezła. I tak o, biorę sobie wszystkie swoje rzeczy, przenosimy to, pakujemy tam do auta na podwórku i taka, wiecie, taka babka, taka najbardziej największa plotkara podchodzi się, pyta, że o, młody, a ty co, coś tam. No i tam gadaliśmy, że no, że jest zadyma jebana z tym sąsiadem i tak dalej i takie inne te pierdoły. Bo w ogóle ja wam nie mówiłem, o co chodzi, to tylko wie jeden moderator, to nie jest publiczne info, ale tam była gruba jazda już w ogóle. Gruba jazda. Nie tylko, że już była tam awantura w ścianę, tylko nawet już ja tam miałem mieć jakieś akcje, kurwa, że mam wypierdalać z tego bloku i tak dalej. Pojebane rzeczy. No ale to ja musiałbym i czas na to zmarnować, i jakieś tam prawniki i tak dalej. W dupie to mam, kurwa. Chłopiec z żulem jebanym bezrobotnym, a ja mam tak o, milion dolców, wypierdalam. Także mi się nie chciało w ogóle, <laughs> już wolałem się wypierdolić gdzie indziej i tyle. Ale jest właśnie akcja. Pakujemy rzeczy na podwórku, jeszcze raz. Pakujemy rzeczy na podwórku i jest taka, wiecie, największa plotkara mówi, o młoda, ty co i tak dalej, i tam gadamy z rodzicami, no, że tu była taka zadyma w bloku i tak dalej, że no. I ta babka mówi, co ty gadasz, czemu nic nie zrobiłeś? Co za... Ona mówiła o tej babce, co tam, wiecie, zdradzała tego menela jebanego. Co? A to kurwisko jebane się pierdoliło i ten mąż ją nakrył i wypierdalał kiedyś ciuchy przez okno. A to szmata jebana. I ona tak głośno gadała na całym tym, że przyszła ta kurwa, ta babka i się zaczęły kłócić, kurwa. <laughs> I ona mówi, co ty tego młodego tam, kurwa, nawalasz, a się ruchałaś tam, kurwa. Wszyscy słuchali, kurwa, <laughs> masakra. Całe blokowisko, całe podwórko dzieci, kurwa, zadyma jak chuj jest gruba. No. A ty szmatę, kurwa, no jeszcze cię karma dopadnie i tak dalej, i tak dalej. Także mnie obronili mnie. No ale chuj, mówię, no mi się nie chce pierdzielić. Scena jak z jakiegoś GTA 6, kurwa. <laughs> No, jakieś tam GTA 6 w Ameryce.